Papież Franciszek opuścił rzymską klinikę Gemelli po ponad pięciu tygodniach walki z polimikrobiologiczną infekcją dróg oddechowych. Ten moment oczekiwały miliony wiernych na całym świecie. Mimo poprawy, papieża czeka długa rekonwalescencja, w tym rehabilitacja logopedyczna. Poznaj szczegóły dalszej walki o jego zdrowie.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.
Miliony wiernych z całego globu oczekiwały z niecierpliwością na ten wyjątkowy moment, kiedy w oknie znanej polikliniki Gemelli ukazał się papież Franciszek. Po ponad pięciu tygodniach spędzonych w szpitalu, wreszcie opuścił jego mury. W internecie zaczęły krążyć wzruszające zdjęcia i nagrania, które przykuły uwagę wielu. Natomiast droga do pełnego zdrowia przywódcy Kościoła katolickiego jest nadal pełna wyzwań, a kolejne dni przyniosą nowe bitwy związane z jego powrotem do sił. Walki z chorobą papieża Franciszka były niezwykle trudne i wymagające. Od czternastego lutego znajdował się w znanej powszechnie rzymskiej klinice, dokąd trafił z podejrzeniami poważnego obustronnego zapalenia płuc. Diagnoza okazała się bardziej złożona, gdyż lekarze odkryli, że papież zmaga się z złożoną infekcją dróg oddechowych, powodowaną przez wiele różnych drobnoustrojów. Od samego początku jego pobytu szpitalnego Watykan systematycznie przekazywał informacje o stanie jego zdrowia, zapewniając wiernych, że sytuacja jest pod kontrolą. Dzisiaj nastąpił przełom w całej tej dramatycznej historii. Moment, na który oczekiwano z wielką nadzieją i niecierpliwością, wreszcie nadszedł. Już w sobotę profesor Sergio Alfieri, który jest jednym z kluczowych specjalistów w szpitalu, poinformował opinię publiczną o tym, że zdrowie papieża Franciszka poprawiło się na tyle, że może on opuścić klinikę i wrócić do Watykanu. Profesor zwrócił również uwagę, że papież będzie teraz potrzebował co najmniej dwumiesięcznej rekonwalescencji, aby wrócić w pełni do swoich obowiązków. Oświadczył mediom, że papież Franciszek następnego dnia zostanie wypisany z kliniki Gemelli i wróci do domu świętej Marty. Mimo pozytywnych wieści, watykańskie źródła donoszą, że papież Franciszek, choć jego kondycja się poprawia, będzie musiał ponownie nauczyć się zdolności mówienia, co jest kluczowym elementem jego misji. Ta historia pokazuje nie tylko wagę zdrowia przywódcy duchowego, ale także siłę determinacji i nadziei wiernych, którzy od samego początku byli zjednoczeni w modlitwie za swojego ukochanego papieża. Franciszek opuścił mury szpitala, ale przed nim jeszcze długa droga pełna wyzwań, które musi przezwyciężyć. Wczoraj profesor Sergio Alfieri na spotkaniu z dziennikarzami otwarcie przyznał, że podczas leczenia papieża jego zdrowie dwukrotnie znalazło się w stanie krytycznym z powodu poważnego dwustronnego zapalenia płuc. To były momenty, w których życie Franciszka było realnie zagrożone. Na szczęście obecnie jego stan zdrowia ustabilizował się i papież powoli wraca do sił. Mimo to lekarze muszą skoncentrować się na przywróceniu mu możliwości mówienia, gdyż długotrwałe stosowanie tlenoterapii w dużych dawkach wysuszyło jego błony śluzowe.
Konieczne jest ponowne ćwiczenie mięśni, które odpowiadają za wydawanie głosu, co wymaga również pomocy specjalistów od mowy i dykcji. Proces rehabilitacji nie ma ściśle określonego czasu, może potrwać od trzech tygodni do nawet kilku tygodni dłużej. Niedziela dwudziestego trzeciego marca była dla papieża dniem pełnym emocji i symbolicznym krokiem naprzód, ponieważ po kilkutygodniowej nieobecności, wywołanej hospitalizacją, Franciszek mógł opuścić szpitalne łóżko. Był to pierwszy raz, kiedy pojawił się wśród wiernych od czternastego lutego, kiedy to wstąpił na leczenie. Przed budynkiem szpitala zgromadziła się grupa wiernych, których Ojciec Święty obdarzył błogosławieństwem, jednocześnie machając do nich na znak, że czuje się dobrze. Słabym, lecz pełnym wdzięczności głosem podziękował wszystkim za modlitwy, po czym wrócił jeszcze do kliniki. Chwilę potem widziano go również siedzącego w samochodzie, którym powoli zmierzał z powrotem do Watykanu. Radość ogarnia wszystkich, gdy papież Franciszek po raz pierwszy wychodzi na widok publiczny od momentu, gdy trafił do szpitala czternastego lutego. Jego obecność mimo choroby wzbudza nadzieję i pokrzepienie w sercach ludzi. Podczas swojego pierwszego wystąpienia ogranicza się jedynie do kilku słów, a następnie w ciszy udziela apostolskiego błogosławieństwa. To wyjątkowe spotkanie pokazuje, jak wiele znaczy on dla swoich wiernych. W godzinach popołudniowych planowane jest jego wypisanie z placówki medycznej i powrót do Watykanu, co jest długo wyczekiwanym momentem dla jego licznych zwolenników i współpracowników. Franciszek, podzielając swoje przemyślenia za pośrednictwem przesłania opublikowanego przez Watykan, ujawnia głębię duchowego wzbogacenia, jakie przyniosła mu ta niełatwa doświadczenie. Zauważył, że pobyt w szpitalu pozwolił mu głęboko poczuć Bożą cierpliwość, która nieustannie emanowała przez zaangażowanie lekarzy, pielęgniarek oraz całego zespołu medycznego. Różnorodne twarze personelu, ich troska i empatia to dla papieża wyraz delikatnej miłości i współczucia, które rozświetlały jego dni w szpitalu. Znajduje on w tym także odbicie troski bliskich osób, które przyniosły mu pocieszenie i wsparcie. Podkreślił, jak bardzo potrzeba tej pokornej, ufnej cierpliwości zakorzenionej w niewyczerpane miłości Boga w codziennym życiu każdego z nas. Jest ona kluczowa, aby z odwagą mierzyć się z najtrudniejszymi wyzwaniami oraz bolesnymi chwilami, które przynosi życie. W swoim słowie papież skierował również uwagę na bieżące wydarzenia na całym globie. Wyraził głęboki smutek z powodu wznowienia ciężkich izraelskich bombardowań na strefę Gazy, które przyniosły tyle niewinnych ofiar i ludzi zranionych. Zwrócił się z mocnym apelem o zaprzestanie działań zbrojnych. Podkreślił potrzebę odwagi, by ponownie rozpocząć dialog, który pozwoliłby na uwolnienie wszystkich zakładników i doprowadził do ostatecznego zawieszenia broni. Papież wyraził wdzięczność za modlitwy wierzących, prosząc, by nie ustawali w tej duchowej walce. Podziękował za cierpliwość i wytrwałość swoich duchowych towarzyszy w modlitwie za jego zdrowie. Zaznaczył, że i on nieustannie modli się za wszystkich swoich wiernych, zapewniając ich o swojej duchowej obecności i wspólnocie.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.